Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w piątek, trzynastego grudnia. Mam nadzieję, że ten dzień minął Wam szczęśliwie i że żaden pech się nie przypałętał i zapraszam do naszych kalendarzy. Zaczynamy dzisiaj już drugą stronę kalendarza od dziewczyn. O, okej. Nie wypadło nic. Jeszcze raz. I mamy piąteczkę. A piąteczka to serduszko. Serduszko, serduszko. Do świąt pozostało niewiele czasu, to pora, aby pomyśleć o sobie. Kup ulubioną maseczkę i znajdź dziś kilka minut dla siebie, aby ją nałożyć. No to słuchajcie, od ostatniej maseczki minął jakiś czas, więc zapewne sobie dzisiaj skorzystam, ale i oprócz tego udało mi się jeszcze, zanim to serduszko wypadło w kalendarzu, zrobić coś dla siebie. Byłam dzisiaj u fryzjera, więc czuję się jak no prawie milion dolarów, powiedzmy. <laughs> No zawsze to jest troszeczkę inaczej, nie? Jak zrobimy coś miłego dla siebie. Okej, czyli dzisiaj nic nie odkładamy. W porządku. No i przechodzimy od razu do okieneczka od pięknego planu. Znowu coś tam w środku jakby grzechocze. Jest coś małego. Chyba. Trudno powiedzieć. Sprawdźmy. O, breloczek z ciasteczkowym ludkiem. Otworzymy, bo troszkę się światło odbija. Fajnie, bo wiecie co? Ogólnie planuję sobie założyć właśnie nowy segregator, taki typowo świąteczny, ze świątecznymi wyzwaniami i planowałam sobie do niego zamówić jakiś breloczek, bo przy każdym coś tam mam jako ozdobę, ale jak widać już nie muszę. Nie wiem, czy się wyostrzy, ale jest uroczy. Takie maleństwo.
Nie wiem, czy łapie ostrość, ale taki mały ludzik. Okej. Zatem dziękuję Wam, kochani, za obecność, za dzisiaj i widzimy się już jutro. Może uda się nagrać coś dłuższego. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko i pa pa!